Kolejna wizyta była inna. Tym razem oficer był bardziej wścibski. Przyprowadził tłumacza, Żyda z getta, Laszlo, człowieka o twarzy szarej z wycieńczenia. Oficer zadawał podchwytliwe pytania dzieciom po niemiecku. Laszlo miał tłumaczyć na węgierski. To był moment krytyczny. Jedno z dzieci zapomniało swojego fałszywego nazwiska. Spojrzało na Laszlo z paniką. Laszlo, zamiast przetłumaczyć wściekłe pytanie Niemca, jak nazywa się twój ojciec, zapytał dziecko cicho. Boli cię gardło? Dziecko przytaknęło. Laszlo odwrócił się do Niemca. Mówi, że ojciec jest na froncie wschodnim, panie oficerze. Kłamstwo w obecności kata. Laszlo zaryzykował życie dla obcego dziecka.
Hrabina zrozumiała, że Laszlo jest sojusznikiem.
Udało jej się go reklamować u Niemców jako niezbędną pomoc w szpitalu ze względu na braki kadrowe. Wciągnęła go do środka. Teraz mieli wewnątrz człowieka, który znał system wroga. Laszlo stał się szpiegiem w pałacu. Nasłuchiwał plotek, zdobywał fałszywe papiery, organizował jedzenie.